Czasami poznanie dziecka w jego naturalnym środowisku rodzinnym daje szersze możliwości diagnostyczne. Pacjent nie jest tak spięty, jak może być to w nieznanym dla niego środowisku, w gabinecie lekarskim. Psychiatra poświęca tyle czasu na wizytę online jak stacjonarną. Opiekunowie dziecka oszczędzają czas na dojazd. Możliwe jest również podczas takiej wizyty online przesłanie dokumentacji medycznej na e-mail, który jest dołączony do historii choroby dziecka i lekarz może przejrzeć takie dokumenty. Ważne jest w przypadku wizyty online dostarczenie, podobnie jak w przypadku wizyty stacjonarnej, wszelkich zaświadczeń od innych lekarzy, specjalistów, opieką których jest dziecko, wyników badań laboratoryjnych, opinii z poradni psychologiczno-pedagogicznej, opinii ze szkoły, z przedszkola, opisowych świadectw z klas 1-3, nawet jeśli to dotyczy starszego dziecka. Należy pamiętać, że podczas wizyty online możliwe jest wydawanie zaświadczeń lekarskich zespołu orzekającego dotyczącego kształcenia specjalnego, wczesnego wspomagania rozwoju, indywidualizowanych ścieżek edukacyjnych, indywidualnego nauczania. Również możliwe jest wydawanie zaświadczeń do spraw orzekania o niepełnosprawności do komisji orzeczniczych. Można takie zaświadczenie dostarczyć pocztą. Możliwe jest również w takich poważniejszych sytuacjach wydawanie skierowań do szpitali psychiatrycznych, a także wypisywanie recept online.